No cześć, dzisiaj u mnie premiera wznowienie zdrapki Pensja za dwa złote. U mnie się trafiła wersja czarna, jak widać, zdrapeczka jest za dwa złote, siedem takich zakupiłam, począwszy od numeru pierwszego aż do siódmego. Mój wkład to jest czternaście złotych. Niestety mia-, nie miałam możliwości wyboru zdrapek, ponieważ pani przy mnie rozdziewiczała paczkę i brała od przodu. Tutaj od jedynki, bo jak od tyłu, to od stówki i niżej. W każdym razie tabela wygranych się nie zmieniła od poprzedniczki, najmniejsza kwota to zero, czyli dwa złote. No i pensja główna wygrana przez trzydzieści sześć miesięcy, bo dwa tysiące miesięcznie. Nagroda taka fajna. Mam nadzieję, że coś więcej niż dwa złote się u mnie trafi. Także trafię chronolo-, chronologicznie. Zacznę od numeru pierwszego. Wygrywające liczby siedemnaście, dwadzieścia. No i oboczkiem zaczynam. Jedyneczka, trzydzieści dwa, dziewięć, dwadzieścia jeden. Kolejny oboczek. No i dwunastka. Siedemnastki nie było, dwudziestki nie było i dwa razy pensja nie było. Zobaczymy numer drugi. No siedem pod rząd to powinno być przynajmniej dwójka albo coś więcej. Dwudziestki szukamy. Mm, i siedemnastki. Tutaj też szukaliśmy, tylko że było na odwrót wpisane. Fajnie to zrobione. dwadzieścia dwa, pierwszy napis pensja, osiemnaście oboczek, dwunastka, no i dwie ostatnie szanse, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia nie było, siedemnastki nie było. No pierwszy paseczek przegrany. No to teraz z numerem trzecim siedem, no i osiemnaście. No i co tu będzie? Pensja, pierwszy napis, ósemka oboczek, dwadzieścia cztery i mamy osiemnastkę i mamy te dwa złote. Zobaczymy, czy coś więcej będzie. sześć oboczek, no i trójka. Kontrolne C. C, C chyba się zgadza. To jest dwa złote. Czyli w stepeczce z numerem trzecim mamy zwrocik, a zobaczymy, czy stepeczka z numerem czwartym coś da. dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery. Pierwszy napis pensja. dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, siedem, dwadzieścia oboczek. No i ostatnia szansa, jedyneczka. Dwudziestki nie było i trzydzieści cztery nie było, ale zwrocik jest. Hmm.
Dobra, trzy zdrapki zostały. Z numerem piątym, siódemka, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, pierwszy napis pensja, dwadzieścia dziewięć oboczek, dziewiętnastka, dwadzieścia osiem i mamy dwa złote. Super, czyli troszkę więcej niż zwrocik, czyli już cztery złote jest i powinno być C i drugie C i się zgadza. Czyli z numerem trzecim wygrana zdrapka i z numerem piątym. To jest numerem szóstym i potem z numerem siódmym. trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, pierwszy napis pensja, szesnaście, siedemnaście, trzydzieści jeden nie było, dwa razy pensja nie było i dwadzieścia pięć nie było. No i ostatnia zdrapeczka z numerem siódmym. Szukam dwudziestki i dziewiętnastki. Szósteczka, dwunasteczka, dwadzieścia trzy, osiemnasteczka oboczek, dwadzieścia dwa. No i napis pensja tylko jeden, niestety o jeden za mało. Dwudziestki nie było i dziewiętnastki nie było. No to podsumowanie jest takie, że premiera zaliczona. Trzymajcie się cieplutko. Mam nadzieję, że wasze premiery, premiery pójdą lepiej. To się trzymajcie. Pa.